Spytałem zagraniczną streamerkę Valkyrae, co znaleźć podczas biegu.
Like a real life run? I bet you could find a golf ball. That sounds findable.
No dobra, no to czas znaleźć piłkę do golfa. I szczerze, to do tej pory grałem w golfa raz w życiu, dokładniej to w minigolfa, więc moje szanse dzisiaj są naprawdę niskie. I jedyne co to wiem, że w zagrywkach znalazłem taką piłkę, dlatego tam nie mogę pójść. Ale na szczęście dzisiaj zaczęła się majówka i bardzo dużo osób wpadło na ten sam pomysł, żeby pójść na pole mokotowskie. Jest tutaj dużo różnych piłek, jak na przykład do nogi czy do siatkówki, ale brakuje takiej golfowej. I wydaje mi się, że brakuje też jednej rzeczy, patrząc na to, że tylko 20% osób, które ogląda te filmy, subskrybuje, to właśnie brakuje twojej obserwacji. I tutaj wydawało mi się, że jestem blisko, bo był rysunek golfisty, no ale nie było w pobliżu ani jednej piłki. No cóż, w każdym razie biegnę dalej, bo dzisiaj jest naprawdę super pogoda do biegania, a wy dajcie mi znać w komentarzach, którego następnego streamera powinienem spytać, co znaleźć. I w tym momencie też przypomniałem sobie, że kiedyś grałem w tenisa na kortach Legii i cała nazwa tego to jest Legia Tennis and Golf, więc możliwe, że tam znajdę piłkę. Ale na szczęście nie musiałem biec aż tak daleko, bo zauważyłem miejsce z wysoko zawieszoną siatką i pod nią akurat było właśnie to. No i mamy to. Pozdrawiam.